Cześć wszystkim, zapraszam Was do tego filmiku. Dzisiaj będę rzeźbił i będę robił traktor Steyra, jest taki model i będę chciał to właśnie w tym filmiku Wam pokazać, jak to robię, jak to działam i z takiego kąska drzewa po prostu zaczynam, jak zawsze Wam gdzieś tam pokazywałem. To mniej więcej to wygląda i z tego wszystko będzie gdzieś robione. No to zachęcam. Znalazło się też inne miejsce gdzieś na coś robienie, ale wiadomo, to tylko takie na szczegóły, potem już dokończanie tego wszystkiego, a tak grubsza to będę robił w takiej warsztacie. No. To zachęcam do oglądania, wierzę, że wam się spodoba i że zrobię to najlepiej, jak tylko potrafię, żeby wam to przekazać. Jedziemy. Koła już są. Teraz ich tylko wystarczy wyszlifować. Jest. Już kolejne detale są robione, żeby powstał ten traktor.
Teraz będę wypalał tu koła i wszystko dookoła i potem to będę składał. No na razie tak to wygląda i jadę to wypalać teraz.
Słodki bak od paliwa, lusterka i tłumik. Zaraz to będę montował. I ostatni etap to jest malowanie. I skończyłem już tego Steyra. Chcę wam tak to pokazać, jak to na końcu wygląda. Jak oglądaliście, to widzieliście, jak to wygląda. I tyle szczegółów, co użyłem w tym traktorze, to jeszcze żadnym nie było tu w ogóle do dźwigania. Ten podnośnik, błotniki, schodki, bak, Nadkola, lusterka i tłumik po prostu w żadnym jeszcze modelu i w ogóle ten co robiłem tego nie użyłem. No i jest to kolejny postęp i jeśli się wam podobało to super, ale jeśli też gdzieś macie jakieś pomysły, bo też gdzieś zbieram zamówienia, jeśli macie coś to możecie napisać, bo napiszę maila tu pod tym filmikiem, to można pisać. Zachęcam, jeśli chcecie, to możemy się skontaktować. Dobra, pozdrawiam i widzimy się za niedługo. Cześć!